Cześć, witajcie w Co Nowego. Dziś opowiem króciutko o produkcie, który jeszcze zanim się u nas pojawił, wzbudził sporo zainteresowania, ponieważ tego typu produktów, a konkretnie doków do Steam Decka na rynku jest bardzo niewiele. Jeżeli jesteście graczami i użytkownikami Steam Decka, z pewnością powinniście zainteresować się tym produktem, zwłaszcza jeśli niepokoi Was to, że Wasz Steam Deck niekiedy robi się zbyt ciepły. Dock do Steam Decka wygląda w ten sposób i omówimy tutaj pokrótce wszystkie jego porty. Z przodu mamy dwa razy USB typu A oraz raz USB typu C. Z tyłu natomiast dwa wyjścia wideo, jeden DisplayPort, jeden HDMI, jeden port Power Delivery do 100 W, gdzie wpinamy zasilacz od Steam Decka i jeden opcjonalny 5 V 2 A dla wsparcia wentylatora. Znajduje się też port RJ45. Czym wyróżnia się ten produkt od oryginalnego doka od Steam Decka? Wyróżnia się tym, że mamy tutaj wentylator z tyłu, który skutecznie schładza tą płytkę i pozwala to na obniżenie temperatury Steam Decka o kilka stopni. Dodatkowo, jeżeli macie ochotę podpiąć do waszego Steam Decka waszego ulubionego pada na przykład, z pewnością ustawienie wtedy Steam Decka blisko telewizora Wam to ułatwi. I w zestawie znajduje się również przewód USB typu C. Jeżeli zatem macie ochotę pograć w wasze ulubione gry ze Steam Decka na dużym ekranie, ten produkt został stworzony specjalnie dla Was. Tyle ode mnie, cześć!